Bardzo się cieszę z tego powodu, ponieważ będziemy mieć wiele okazji spotkać się ze studentami, z młodymi architektami, a jest to dla nas bardzo inspirujące, ponieważ możemy się wymienić doświadczeniami. Czasem nawet się zdarza, że takie rozmowy powodują, że wprowadzamy nowe produkty albo udoskonalamy już systemy, które mamy w swojej ofercie.
Liczymy na to, że młodzi architekci dzięki takim spotkaniom jak dzisiaj zapoznają się z nowymi technologiami, których jest w naszej ofercie dużo.
Jest to dla nas duży zaszczyt, że możemy tu dziś przyjechać i odbierać między innymi certyfikaty dla naszego wydziału. Ta współpraca odbywa się jakby dwutorowo z zakresu pracowników, jak i studentów, z czego jesteśmy szczególnie dumni, że młodzi ludzie też biorą w tym udział.
Tak naprawdę mamy nieograniczone możliwości estetyczne i to od Państwa zależy, jak będzie wyglądało najbliższe nasze otoczenie. To od Was, młodzi architekci, uzależniona będzie, jak będzie wyglądała nasza najbliższa rzeczywistość, nasze otoczenie, budynki mieszkalne, budynki handlowo-usługowe, budynki biurowe.